Witam wszystkich serdecznie. Co to jest? Piątek. Witam wszystkich serdecznie. <laughs> Piątek rano. Bardzo rano. Bardzo. 6:40 rano. Po prostu nie wierzę, że wstałem. Kawę dopijam. Daniel ma dzisiaj ten taniec w szkole. No, nie wiem, o której to ma, ale Lalin już pobudziła wszystkich, już, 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 lecimy. No i chyba około 8. Nie wiem, po co tak wcześnie powstawaliśmy. Nie wiem. Ale chyba nam dała tak czasu każdemu po godzince, żeby dojść. No to ja dopijam kawkę sobie, jak zwykle raniutko i dochodzę. A rano to no muszę zapalić sobie rano. Tak się wtrynić w ten trend życia. <laughs> Daniel fikuśnie wygląda, zobaczcie. O, ale też śpi jeszcze.
Stand up, up, up.
Ty śpisz, Daniel, jeszcze, tak, synek? A mama mu tam zdjęcie zrobi.
Say hi to the camera.
Jedzie. Będzie tańczył. No i Szanszang też nie poszła do szkoły. To znaczy Szanszang to jeszcze ma czas, żeby pójść.
Smile.
No ale już wagary postanowione. Nie, nie idzie. Nic się nie stanie.
Smile like a model dili.
Jak za naszą zgodą, to okej. Nic nie straci. Przez jeden dzień. Chociaż nauczycielka Szanszang robiła zebranie ostatnio i mówiła, żeby do rodziców, żeby starać się w piątek jednak do szkoły ich wysyłać. Jak wagary, to lepiej w poniedziałek. No ale tak wyszło, że impreza Daniela jest dzisiaj. Jakieś, co to jest za party? Acquaintance Pantery?
Oh, acquaintance.
Party? Acquaintance. Nie wiem, każda nazwa jest dobra, żeby tylko party. No to zamówiliśmy to wpłaciliśmy wczoraj jakieś pieniądze. Ma być maskotka z Jollibee taka chodząca. No i mają mieć poczęstunek. W zeszłym roku chyba na tym nie byliśmy. W tym roku pojedziemy. A wstałem też z tego względu dobrowolnie, w miarę łatwo, bo mamy rachunki, muszę dzisiaj te płatności poorganizować, także muszę być na nogach wcześniej. A jest piątek. No, przegapiłem w tym tygodniu, kurczę, Gadowskiego. Muszę nadrobić. No i w Kurniku też przegapiłem. 2 odcinki chyba.
Dala tong yellow na bag isulod.
No, oglądam czasami. Patrzę, co tam się dzieje w wielkim świecie.
Bo teraz to w wielkim już.
You say.
Ja do Manili na razie nie jadę.
Mag-uli pa tahuman sa imong after finish your isa ni mag-go naman dayon ka mag-go man ta.
Siedzę tu w Butuanie.
Wala maga-relax.
No, muszę sobie wypić kawę, bo będę wiózł przecież towarzystwo. A Lalin, o ładnie, wygląda znowu ładnie.
Dzień dobry. <laughs> I wake up Marek early.
Dzień dobry. No właśnie, a Iweka, obudziłam Marka wcześnie.
<laughs> You don't have enough sleep, no?
I co, zadowolona? Are you happy?
Huh? Happy what?
You make me wake up so early.
Not so, but what can I do?
A something like that?
You already sit up, yeah.
Sexy, sexy like that?
Yeah, okay. Ayaw kay pakita imong kuan siya pagtanaw pag imong tanawa pud imong self nga dili kay makita imong
Co, Shanshan, you see?
No.
about you.
To chyba nie macie wideo, albo macie, jak jechaliśmy, chyba dodawał.
Oh, you can drink also for that.
To tak rano, że przed 7 już nakręcam. Przecież ja dopiero co spać poszedłem.
The hair so big.
Nie no, dzisiaj nie poszedłem tak późno, ale ten.
Mommy,
No.
Daddy called me. I
Jak z wami gadam, to tak dochodzę trochę do siebie.
Oh yeah?
To mi lepiej.
called me.
Ali magpicture ta do.
Mommy, I can a Japanese
Inni ludzie wstają o 5 rano. No tak, ale ci idą spać o 8 wieczorem albo o 9, a nie o 3. Jak ja.
I-on na tong car
Dośpię w pracy. To tak mamy. Widzieliście te stoły połączone, no nie? W robocie.
Mommy.
<laughs> W tej kanciapie naszej. No to tam będziemy dosypiać zawsze. Zawsze się tam albo ja położę, albo Lalin. Ale muszę zorganizować. Wczoraj podliczyłem rachunki za prąd. Co za jeden miesiąc wyszło nam 26 tysięcy z hakiem, a za drugi 27, czyli 55 koła, tak jak mówiłem, 54.
Uy, ibutang dito sa bag dili mag
Ale chyba zapłacę tylko jeden na razie, bo ten drugi to jeszcze jest, to jeszcze nie ma terminu tego. Jeszcze nie ma, jeszcze się nie przeterminował. Tutaj moja gwiazda.
You not survive here?
Hej gwiazda.
Hi.
No właśnie. Jeszcze włosy mokre. Basa? Basa, mokre. Włosy mokre. A Daniel? He have wet hair?
Wala na. So my hair na din hair. <laughs> Gamay.
Nie golę się dzisiaj. Piątek powinienem się ogolić, ale nie. Jutro się ogolę. Nie ma aż tak źle z moim zarostem.
Ay, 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 ay.
Ten namiot tak fajnie wyszedł, czerwony, taki mam czerwone tło teraz. I taki cień czerwony też pada na podłogę. Zobaczcie na podłogę.
We have 10 minutes to be there.
Czerwony cień.
Jedziemy, Jalin pogania. Mówi, że za 10 minut mamy tam być.
Good morning.
See how they do?
Yawa.
Ale bastos, you see that?
Yeah.
No to jedziemy. Właśnie przeklinamy po filipińsku. Bo tak mi wyprzedził jeden z tej strony, zajechał mi narożnik, a motor z tej.
Yeah, overtake in other side.
Car, ten samochód srebrny się tak kurczę spieszy, nie wiem po co. Prawie go zahaczyłem, gdyby mu się skończyła przejażdżka na dzisiaj. Wysadziłem towarzystwo już tam koło szkoły, ale niestety nie ma parkingu. To chyba spróbuję zaparkować koło McDonalda, jak będzie miejsce. A jak nie, no to będę kurczę kręcił. Znalazłem parking, zaparkowałem tak jak myślałem, gdzieś tam koło McDonalda. Nikogo nie ma, no to się spóźniłem. Idę tam na tą aulę. Jeszcze mam takie rumieńce po spaniu. Taki jeszcze nie ten. Kolorki jeszcze nie doszły. Chłopaki grają. Chyba coś przegapiłem. Czy tam moje dziecko gdzieś jest? Nie ma. To chyba jakiś żłobek. O, już widzę. Dobrze, że jestem wysoki. Hej. Okej. Jest. No, przegapiłem początek, ale jest okej.
Everything I am, everything I am, everything I'll be, I give it to you, Lord. I give it to you.
Jak jestem ja, to nie ma Daniela.
You may now be seated. Change your outfit. Go to teacher. Go to teacher.
No a teraz 2 minutki, 2,5 minutki z tego balu, z tej imprezy. To popatrzcie sobie, jak jest, jak było, jak się dzieci bawiły. Mają o wybieg, wybiera się najlepiej, najciekawiej ubraną królową balu i króla, czy tam królewicza. No więc te stroje pokazują swoje przedszkolaki. Ale dla was też ciekawe takie no, doświadczenie chyba, takie zbliżenie. Można porównać sobie, jak jest w Polsce, jak się dzieci traktuje tutaj, jak rodzice dbają. Zobaczcie. Dzieci wyglądają na bardzo szczęśliwe, są zadbane. No multikulti takie trochę, no bo i są chińskie, i są arabskie, i są filipińskie, białe. No, widać. Do 12 minuty tego filmu to będzie leciało, czyli to dokładnie 2 minutki. Także jak macie cierpliwość, to popatrzcie sobie, jak dzieci wyglądają. No bo się stroiły za to, żeby je oglądać. I wszystkie przyszły bardzo rano. Zaczęło się to wszystko o 7:40. Bardzo rano. Widzicie? No ale były ładnie ubrane też dzieci. No Daniel idzie, Daniel idzie. O, o. Hello Daniel, cześć. <laughs> No on to duży chłopak podług nich, no ale tata jest duży, to i dziecko jest duże. Magic show. I also have sundae chocolate. If it's possible now, I can take it. No to w międzyczasie, jak jeszcze Lalin jest w szkole z Danielem, to ja wziąłem szanszan, będziemy jeść McDonalda. To szanszan zajęta.
Nieważne. Będziemy jeść McDonalda, bo ja to jestem bez śniadania. A już jest godzina, która 2 godziny wytrzymałem tam. No to już jesteśmy w komplecie. Daddy, Baby Daniel, Shang Shang i Lali. Skończymy McDonalda. Daniel dostał loda, ice cream z czekoladą, a Shang Shang modelka. Are you model? No jestem, kochani, w restauracji, bo zapłacałem te rachunki, zapłaciłem też opłaty dla pracowników za ubezpieczenie miesięczne. No i prąd, bo miałem przecież tam 8 dych, nie? Pamiętacie, 80 tysięcy. No i wyszło, że faktycznie 54 czy tam 55 to dla nas, ale to za 2 miesiące. Połowa z tego to jeszcze nie ma terminu, ale już zapłaciłem. No, ale chcę wam coś fajnego pokazać. Zobaczcie, a w ogóle to Giselle już zrobiła kawę. Bardzo dobra kawa, very good coffee. A i dziękuję wam za tą kawę. No, powiem wam, że te wydatki takie na kawę, które nam wpłacaliście, zrobiliśmy wypłatę 19 września z tego i to miało być 1 do 5 dni. No to właśnie dzisiaj to doszło. To mamy na kawę, kupię sobie kawę, zamówimy w internecie, bo tutaj w mieście nie ma kawy dobrej. Ale dziękuję wszystkim za wpłaty. Kawa nasza $5 kosztuje, a są tacy, którzy kupują mi 3 albo 5 kaw naraz. Dziękuję serdecznie. Jestem na dworze, bo chcę wam pokazać, jak mi działają te pachołki które na parking. Powinno być tak, że parking mam zawalony. A widzicie? Koło mnie sobie stanął na delivery, to jest 5 minut. Mój samochód nie ma problemu. Tutaj nikt nie parkuje. Jest miejsce. Wszyscy się słuchają, boją się podjechać. No a to już ze sklepu mięsnego. To sobie taki postawili, o. Może być. Ale moje działają. Mam ich 6, 5 takich i takie stykowate mam jeszcze. To najwyżej kiedyś ułożę. Ale o. Pełen respekt. Jest miejsce dla klientów. No i to mi się podoba teraz. Widzicie? Order dere. Delivery.
A. No, także tak wygląda moje miejsce parkingowe teraz. Nie ma problemu. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Coś zjem. Zamówiłem, poprosiłem Juliosa, żeby zrobił mi frytki, duże frytki i żeby zrobił mi ten nuggetsy z tego, z tuńczyka. Trochę jestem głodny. Byłem też w tej gazowni. Rozmawialiśmy o tej czujce. Pokażę wam tą czujkę. Chodźcie, pokażę wam tą czujkę. Tam wiszą na tym. Raz, dwa, trzy. Ta środkowa. Tak piszczy mi. Ale obiecali, że zmienią dzisiaj. Julius zrobił nuggetsy. Jeszcze frytki. Frytki się robią tutaj. Jak robimy mało, to używamy garka. A jak dużo, to używamy tego albo tego. No i fryteczki też już są. Będzie pan Marek jadł. No głodny jestem po prostu. Dobra.
Wa kay bayaran na kay pakita kay dili biya kay hindi kay sa ospital ug wa kay
Rozmawiamy wieczorem teraz. Jest nowy pracownik i jemu się właśnie urodziło dziecko.
250 ra man ang bulan kami ako ra magpa.
No i Lalin proponuje mu, żeby on po prostu się zarejestrował u nas na ubezpieczenie.
Oh, ingna imong asawa.
Go zarejestrujemy jako pracownicze ubezpieczenie, żeby dziecko miało pokrycie.
Oh, sige. Oh, ingna siya 250 ang bulan.
A no tacy ludzie, tacy z dżungli nie wiedzą, jak to działa.
Kay unya human dito na ko para kuan sa kanang imong anak pa-register sa imuha ni pirmahan nimo para beneficiary man imong anak.
A małe dziecko, dwa tygodnie ma dziecko dopiero. No więc spodziewam się, że wcześniej czy później się zaczną jakieś problemy.
Okay, imong asawa di man
Więc lepiej, żeby się zarejestrował.
Ah, imo na lang anak.
My mu pomożemy, będziemy płacić połowę, a połowę z pensji najwyżej.
Ingna imong asawa nga magpa-register ka sa PhilHealth 250 ang bulan. Binulan man di man pero di man bugat.
Ale to by pokryło i jego, i to dziecko, jakby zachorowało w razie czego.
Oh, at least kay hospital normal ra na kay tao man ta.
No w razie W, nie?
Oh, di secure, di ba?
To go zawróciłem, już szedł do domu.
Wala kay magastos kay covered man sa PhilHealth.
To go zawołałem z powrotem, żeby przyszedł, bo musimy to wyjaśnić. Najlepiej by było, jakby chciał.
Ingna imong asawa. Ah, sige. Okay.
Chyba Han, better for him to have that PhilHealth.
Yeah. Ay, oh, mostly he have baby. So we don't know the kuan, the time na have sick.
No właśnie. Jak ma małe dziecko, to nigdy nie wiadomo, kiedy się coś zdarzy. Nigdy nikt nie zna dnia ani godziny.
Yeah.
Także lepiej, żeby miał ubezpieczenie, my mu będziemy płacić połowę, a on sobie sam połowę też z pensji.
Yeah.
To tylko 250 peso od niego i 250 od nas miesięcznie.
Yeah. When I giving birth, Daniel, di ba zero we not pay?
No, jak się Daniel urodził, to przecież my nie płaciliśmy nic.
In private pa ganito.
Nic.
Yeah.
Nic.
Private.
Ale ja płaciłem karę. Ja płaciłem karę w urzędzie miejskim, ale to kiedyś opowiem. No, 200 peso zapłaciłem.
Mm. Yeah.
Czyli 15 zł. No dobra. Lalin zrobiła zupę.
Julius jeszcze tam robi zamówienie, bo jest akurat na wynos. Tutaj pan czeka na rybkę. A Lalin zrobiła zupę. I to już mi wygląda na taki kapuśniak z wkładką.
Yeah, I have video. I will put in the short.
Wkładka jest taka o solidna, fajna. No zupka wygląda fajnie. Kapuśniak z ziemniakami, proszę, jak fajnie. Może nie taki kwaśny kapuśniak ze świeżej kapusty, ale to bardzo dobrze, bardzo smaczny jest taki. Ja właśnie lubię taki, nie kwaśna zupa, nie aż taka kwaśna, a dużo warzyw. No i kapusta to też jest dobre warzywo, bardzo dobre. No to będziemy jeść. W sumie to mi się chciało takiej zupy. Wiedziałem, że mi się chciało takiej zupy. Zrobiła niespodziankę. Taką gęstą, ma taką więcej ma rzeczy w środku niż tej wody. O, to filipińskie warzywa i europejskie. No i to mięso. No to będziemy jeść, jeść.
Let's eat. Long time no eat this one.
Tak. Kobieta w rodzinie to skarb, na pewno, naprawdę. Nawet nie myślałem. Nawet nie myślałem, że chcę. A kurczę, to jakby czytała w moich myślach. Że coś takiego bym dzisiaj zjadł sobie, bo...
I put many vegetables so you can eat.
No, mówi, że włożyła dużo, dużo warzyw. No widzieliście, fajna zupa, nie?
<laughs>
Ktoś chce? No to przyjeżdża, będziemy gotować. A ona nie może usiedzieć, ona musi coś gotować, no. No i taka jest kobieta. Very good, very nice looking.
Yeah, you like.
Yeah, I like, you know, I like.
Yeah. Because long time I not cook soup.
No, mówi, że długo, dawno nie gotowała takiej fajnej, normalnej zupy.
Yeah.
To prawda.
<laughs>
No to jemy. No, to zupka zjedzona. Buźka się cieszy. Człowiek zadowolony. Tak to można pracę skończyć. W międzyczasie zrobiliśmy jeszcze jakieś zamówienie, bo Juliosa już nie ma. A madame, o, sobie teraz już leżała tutaj na tej sofie. Nie wiem, co wam powiedzieć na to zakończenie. Chyba się pożegnamy. Późna godzina, już jest 11, chyba po 11 nawet. Po 11 chyba, after 11.
Yeah.
No. To czekamy na raport z kebaba, z drugiego kiosku naszego, na kasę. Jutro sobota, może będzie fajnie, zobaczymy. Dzisiaj dzień zaliczony, sprzedaż taka sobie. So-so sales today chyba.
Yeah.
No, nie za dobra sprzedaż, ale może być, straty nie ma. Za to odpoczniemy, bo rano tak wstaliśmy dzisiaj na ten bal, na ten, to było, co to było? Acquaintance party.
Nie wiem, co to znaczy. Tu jest jeszcze dużo party. Przed Bożym Narodzeniem to jeszcze będzie dużo party, jeszcze będzie piżama party, jeszcze będzie Halloween party i jeszcze będzie, nie wiem, jakieś party. Christmas party, New Year party.
Soon. Halloween.
Nie wiem.
<laughs>
Będziemy to przechodzić, jak w zeszłym roku. No, dzieciaki tak mają. Pożegnamy się, co? We already say bye.
Okay.
Okej? Kochani, no to co? Dziękujemy za... Widzicie, zmęczona jest Lani. Kapoy dwa, tired.
Yeah, little bit. No enough sleep.
Zmęczona. No to niech odpocznie, niech odpoczywa. Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy za oglądanie filmu. Dziękujemy za wpłaty na Buy Me Coffee. Mamy taki link, jakbyście chcieli nam postawić kawę albo soczek, bo niektórzy wpłacają i mówią, ale to na soczek, albo to na czekoladę dla dzieci.
Yeah. Yeah. Yeah.
To znajdźcie ten link w opisie naszego kanału, jest na stronie głównej, tam trzeba otworzyć dalej i to się rozszerzy i tam będą linki.
Yes.
To zapraszamy do, no nie wiem, no możecie nas po prostu w ten sposób wspomagać.
Mm.
No i dzieciaków i frajdę nam robić po prostu. Też dla Was nagrywamy te filmy, cieszymy się z każdej reakcji Waszej. No, do usłyszenia, kochani. Prosimy o subiki, prosimy o łapki w górę. Powinienem to na początku filmu, bo I should tell that in beginning.
Yes. I <laughs> Yeah.
Always too late. Niektórzy nie oglądają do końca, a później, kurczę, nie ma tych łapek. No <laughs> ale i tak dużo jest.
<laughs>
Pozdrawiamy Was, dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia jutro.
Yeah, bye bye.
Papa, do widzenia.
Do widzenia.
A powiedz do widzenia, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
A powiedz cześć.
<laughs> Cześć. <laughs> Torebka.
A powiedz torebka. No, dobra, no to uczy się.
<laughs>
Trzymajcie się, papa.
Bye bye.